Poszukujecie małej klawiatury do podłączenia do TV, tabletu, telefonu czy konsoli? To spójrzcie w kierunku podświetlanej mini klawiatury bezprzewodowej RGB od Savio. To niewielkie urządzenie kryje w sobie nie tylko pełną klawiaturę QWERTY z przyciskami funkcyjnymi, ale również touchpad, klawisze sterujące jak w pilocie, klawisze multimedialne oraz dwa przyciski na górze, które działają analogicznie jak prawy i lewy klawisz myszy. Sama klawiatura jest maleńka i mieści się w dłoni, chociaż najwygodniej pisze się na niej, trzymając ją w dwóch rękach. Posiada również bardzo fajne podświetlenie, które przydaje się, gdy oglądamy TV w nocy. Podświetlenie to możemy oczywiście zmienić lub wyłączyć. Do podłączenia niezbędny jest odbiornik USB, który znajduje się pod tylną klapką obok baterii. Wpinamy odbiornik do USB urządzenia, z którym chcemy się połączyć, uruchamiamy klawiaturę. Taki suwak na tyle urządzenia. Klawiatura sparuje się automatycznie z podłączonym urządzeniem i już po chwili będziemy mogli działać, krótko mówiąc, pisać, klikać i tym podobne. W przypadku telefonów czy tabletów będziemy potrzebować jeszcze przejściówkę, którą musimy zakupić sobie sami, a sam telefon powinien obsługiwać funkcję OTG. W klawiaturze znajdziemy wymienne ogniwo pojemności 300 mAh, które możemy naładować przez gniazdo micro USB. Nie jest to nowe urządzenie, więc nie dziwi mnie brak gniazda USB-C, ale fajnie by było, jakby powstała kolejna wersja tej klawiatury z nowszym złączem i dodatkowo z funkcją podłączenia przez Bluetooth. Poza tym to maleństwo jest bardzo przydatne i w sumie zastanawiam się, czemu go jeszcze nie miałam. Koszt takiej klawiatury to 80 zł.